Boli mnie tu czasem, że nie jesteś tu ze mną Wszyscy się pytali, co u ciebie tak jest Przez lata już nie mieliśmy nic razem wspólnego Czasem myśli mnie doprowadzają do łez Byłem mało latem, co zaczynał nawijać Pomogłeś mi napisać tutaj pierwszy mój tekst Mówiłeś gnojom, żeby się przestali zabijać Kochałeś nas jak młodszych braci, łączy nas krew Na zawsze dla mnie będzie szczęścią mojej rodziny za ciebie z nami niedługo wypije twój syn. Nic z nich prawie nie obczałeś twoje doskminy. Byłeś jak Big Pan, jak składałeś ten rym. see for life i Big salto to mój pan, a mój człowiek już jest w niebie z aniołami. A my dalej na ulicach i balety do rana wylewam tu szampana, żebyś wiecznie nam żył. Daj nam pożyć jeszcze raz, wszystkich goni ciągle czas, nigdy nie zapomni jak inni ci pomogli stać. To dla wszystkich żołnierzy, co zmarli, goniąc za marzeniem i odeszli za wcześnie, nie będę krzywdził mi bliskich za skarby, ich nigdzie nie wezmę, nie będę żył wiecznie. Jak miałem 9 lat, byłeś dla mnie jak ojciec, mieszkaliśmy w Berlinie, a Ty byłeś tu sam. Rodzice po rozwodzie mamy zero na koncie, odkąd tata nas zostawił, ja bym wolał być tam. W Warszawie pójść do szkoły i pomieszkać u dziadka. On jako jedyny nigdy na nas się nie dar. Pamiętam jak wróciłem na rowerze do domu i mama mi z w oczach mówi, że zmarł. Taki jest nasz los, kiedy świat opuszczamy. Wszystko co kochamy zabierze nam czas. Z wiekiem nauczyłem się być dobrym dla mamy, bo wiem, że gdy odejdzie to mi będzie jej brak. Muszę dbać o zdrowie, żeby być tu dla dzieci, by móc je wychować i pokazać ten świat. Nie zamienię miłości dla żadnych pieniędzy, obojętnie ile, kiedy, kto by mi dał. Daj nam pożyć jeszcze raz, wszystkich goni ciągle czas. nigdy. Nie...